Mnie najbardziej zaskoczyło w Malezji i w Singapurze to było to, jak bardzo zróżnicowane społeczeństwo to jest i w Malezji, i w Singapurze. Są trzy główne grupy etniczne. Są osoby pochodzenia chińskiego, indyjskiego i są Malaje. I wszyscy żyją w zgodzie, nie ma konfliktów na tle rasistowskim. Każdy się ubiera jak chce, każdy wyznaje co chce. W Malezji może trochę inaczej, jeśli chodzi o obchodzenie świąt, bo nie obchodzi się tutaj Bożego Narodzenia, w sensie, no kto tam chce, to sobie w domu obchodzi, ale wydaje mi się, że tutaj nie ma Bożego Narodzenia wolnego, a w Singapurze jest po prostu mnóstwo wolnych dni ze względu na święta. Jest Boże Narodzenie, jest Eid, czy tutaj się nazywa Hari Raya. Wszystkie główne religie mają wolne swoje święta. Osoby, które wyznają hinduizm, mogą świętować, chrześcijanie, muzułmanie, po prostu wszystkie te najliczniejsze grupy. Więc w Singapurze wolne jest może nie co miesiąc, ale tak raz na dwa miesiące jest jakiś dzień wolny ze względu na właśnie jakieś święto. Więc to mnie zdziwiło, jak tutaj wszystko współgra, jak ludzie się szanują i nie ma żadnego problemu na tle wyznania czy pochodzenia. I kolejna rzecz, która mnie zdziwiła, to też to, jak dużo tutaj jest um, pracowników z biedniejszych krajów. To jest tak na minus. Oni pracują naprawdę po dziesięć dwanaście godzin dziennie, po sześć dni w tygodniu, czasem w niedzielę też, więc to jest taki trochę szok kulturowy, ale myślę, że podobnie to wygląda w Dubaju, że po prostu się zatrudnia tanią siłę roboczą, niestety. Jeszcze jedna kwestia, którą na pewno kiedyś poruszę tutaj, to, to tak zwane helperki, panie do pomocy, które gotują, sprzątają, zawożą dzieci do szkoły, opiekują się tymi dziećmi. One też dużo pracują, też mało zarabiają, a i tak jeszcze wysyłają pieniądze do, do swojej rodziny w, w swoim kraju. W Malezji czy w Singapurze można czasem się poczuć jak na Filipinach czy, <clears throat> czy w Indiach, bo po prostu w niedzielę e, wszyscy, którzy pracują te sześć dni w tygodniu, wychodzą, no bo wiadomo, chcą chcą wyjść do ludzi, wyjść gdzieś indziej niż do pracy, no i korzystają i po prostu czuć to, nie widać wtedy jak, ile ich jest tak naprawdę.